Siemanko, jestem Miazga16 i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z unboxingów. Dzisiaj zunboxujemy sobie pewną rzecz, którą nabyłem przez AliExpress. Jest to już mój drugi zakup z tej strony. Także zaczynajmy. Po pierwsze są to buty. Buty, które znalazłem tam gdzieś tam na YouTubie, które i spodobały mi się. Już tutaj próbowałem usunąć tą informację, gdzie tam były wysyłane i po prostu mi się uszkodził trochę worek, ale to nieważne, i tak jeszcze unboxingu jakby nie było. Tak, <laughs> próbowałem usunąć tę informację przy pomocy tego noża, no scyzoryka z poprzedniego unboxingu jest dobry, ale niestety aż za dobry, bo przeciąłem trochę to, ale to nieważne, przecież to i tak unboxing jest dobry. Także moi drodzy, tylko ten nożyk nasz naszykuję. Czekajcie. No. No za bardzo tak jedną ręką to się nie da przeciąć. Ale to jest trochę, że sobie palce przeciąłem przez przypadek. Nie, nie za bardzo. Także małe cięcie i to zrobię po prostu, bo to jest trochę... O, widać te buty. Także moi drodzy, wziąłem, rozerwałem to i wychodzą nasze fajne buciory. I szczerze? One są wzmacniane, tu mają specjalny metalowy nosek. Tutaj mają metalową taką płytkę jeszcze. I ta guma jest twardsza, no. Jest twardsza. I oczywiście z chińskie buty, no widać to jakieś chińskie, nie umiem po chińsku, więc nie wiem, co to znaczy. No jeszcze mamy tu jakąś folijkę. Nożyk jest naprawdę ostry i fajny, no, <laughs> ostry. Jeszcze palce sobie rozwaliłem wcześniej. Znaczy mówiłem to, ale chciałem pokazać. Kupiłem te buty, bo mi się spodobały. Są to jakby, nie patrzeć, buty ochronne, ale można ich, no, można je normalnie nosić jak zwykłe buty. Przecież to nic nie przeszkadza. Wziąłem w rozmiarze 43. Mam trochę rozmiar mniejszy buta. Znaczy buta, który noszę aktualnie. Znaczy mam tak 41, 42, ale chodzę w 43, bo po prostu mam większy luz, jest wygodniej tak chodzić. I dlatego też wziąłem te, też w rozmiarze 43. Ale się sczepiły. Przez tę folię, bo się... Dobrze zapakowane buty, trzeba to zaznaczyć. Wreszcie. Uwolniłem go. Zobaczmy, jak pachną. No, taką Jakby chemią trochę jadą. No, design ich jest naprawdę fajny, wyglądają naprawdę spoko. To jest, jak mówiłem, rozmiar 43. Są naprawdę, tak jak weźmie się dwa, to są naprawdę ciężkie. Twarde, to jest naprawdę twarde jest, to jest, o, czuję tę metalową płytkę tutaj. Solidny metal. Kurde, przez ten nożyk to naprawdę sobie można pociąć palca. No cóż, to był taki krótszy unboxing, bo właśnie mówiłem w poprzednich filmach, że będę robić jakiś nietypowy unboxing i to jest właśnie ten nietypowy unboxing, bo jeszcze nie było u mnie na kanale unboxingu obuwia i to jeszcze takiego fajnego. I ogólnie też design tego buta jest naprawdę spoko. Mamy tutaj takie paski czarnego, przechodzące właśnie z paskami czerwonego. To naprawdę spoko wygląda. To jest jeszcze taka siatka. No, buty wyglądają solidnie, fajnie. Także jeżeli wam się spodobał ten unboxing, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem. Walnijcie oczywiście jakiś tam komentarz, napiszcie. No i walnijcie w tego dzwona, szczególnie w tego dzwona walnijcie. Zapraszam was także do udostępnienia filmu. No i co? Dziękuję za oglądanie, zapraszam was na poprzednie filmy, zdecydowanie na poprzednie unboxingi. Na następne unboxingi, na następne filmy z gier, poradników czy innych tam filmów, które nagrywam. Do następnego, na razie i cześć. Hej, hej.